Wjeżdżam z newsikiem. W ogóle słuchaj, znalazłem ciekawą, ciekawą rzecz, a mianowicie to się nazywa Better Go Playground. To jest takie środowisko, taki po prostu, wiesz, playground, sandbox do po prostu testowania Go, języka Go. I wyobraź sobie, że on jest oparty z tego, co widziałem, chyba na Visual Studio Code. I mamy tam oczywiście, jest tam, wiesz, dark theme, autocompletion, snippety, wiesz, wszystko to, co, żeby pomogło po prostu rozwijać, wiesz, coś sobie testować, nie? Sama nazwa Playground. Ale wiesz, co jest najbardziej ciekawe? Że możesz sobie bez problemu pobrać obraz dockerowy tego i odpalić to sobie lokalnie. Oczywiście jest adres strony, którą też widzicie już na naszym Discordzie.
Wow.
Można w razie czego sobie jeszcze ściągnąć lokalnie i odpalić na Dockerze.
Super, super.
Ciekawy pomysł, nie?
To jest w ogóle niesamowite właśnie, jak na Dockerze można sobie odpalać, nie wiem, Visual Studio, w ogóle Code, zrobić własny workspace, wystawić sobie i, nie wiem, mieć taki albo awaryjne środowisko programistyczne, albo takie środowisko programistyczne na projekt, który odpalamy raz w roku, nie wiem, raz na 2 lata, tak, coś tam podubać, nie?
Tak.
Super sprawa.
Taka separacja jest fajna. Wiesz, ja nawet słyszałem o takich hardkorowych przypadkach w ogóle, że na VMware'ze ludzie po prostu osobne systemy operacyjne sobie odpalali tylko po to, żeby, wiesz, programować jakiś projekt konkretny, nie?
Tak, zdarza się. <laughs>
Zdarza się, nie?
W Delphi. <laughs> Uuu, tak, widziałem takie coś.
Uuu, uuu, uuu.
Gdzieś trzeba takie.
Ja niesamowite, żeś odkurzył mi głowę teraz, nie wiem, w Delphi pisałem, to po prostu, uch, nie ma co, jedźmy dalej.
Uch. Dobra, jesteśmy przy Go, więc ja też przy Go się troszeczkę zakręcę, bo ostatnio została wypuszczona nowa wersja Go, oznaczona numerem 1.18.
Tak jest, lepsze Go niż Delphi.
I niepozornie do Go wchodzą bardzo fajne rzeczy, długo wyczekiwane generyki.
Chyba my mówiliśmy o tym, że gdzieś nawet prosili o opinię na temat generyków, z tego co pamiętam, w jakimś swoim czasie.
Tak, w momencie chyba jak zaczynali pracę właśnie nad draftem, w każdym razie generyki weszły do Go. Całkiem fajnie zostały zaimplementowane, porównując do innych języków programowania, naprawdę wygląda to po prostu przyjaźnie.
Wygląda już jak język programowania.
Wygląda to, tak, wygląda to jak język. To, co jest ciekawe w generykach, to kontrakty. Coś na przykład jak mamy w C-Sharpie możliwość założenia pewnych ograniczeń na typ parametryzowany, czyli na przykład chcemy, ok, że możesz tutaj wykorzystać tę metodę z dowolnym typem, który na przykład dziedziczy tam po czymś, tak? No to mamy kontrakty, które wydaje mi się są troszeczkę bardziej rozbudowane. Ale to też może wynikać ze specyfiki języka, którego aż tak dobrze nie znam. Niemniej jednak przykuło gdzieś to moje oko, także wspominając o tym, że te generyki zostały zaimplementowane w przyjazny sposób, to mam właśnie na myśli między innymi te kontrakty, które wyglądają ciekawie. Ok, to tyle o generykach. Z takich rzeczy jeszcze możliwość testowania rozmytego, unit testów.
Rozmytego?
Rozmytego. To jest taki bajer, że Wyobraź sobie, że masz jakąś metodę.
Mhm.
Tutaj w artykule z bloga Go jest przykład metody, która odwraca ciąg znaków. I teraz no, pisząc unit test do takiej metody, no to mamy w sumie taką możliwość, że możemy, nie wiem, napisać 10-15 scenariuszów testowych, tak? To daje na wejście, tego spodziewam się na wyjściu, no takie tradycyjne unit testy. No, problem jest taki, że żeby wychwycić wszystkie przypadki, no to musimy takich, nie wiem, takich przypadków testowych napisać pewnie i tysiące i nie bylibyśmy jeszcze tutaj super pokryci, nie, tymi testami.
Tak. Mhm.
A testowanie rozmyte generalnie robi to wszystko za nas. Czyli my podajemy pewne warunki, podajemy, w jaki sposób u nas zweryfikować, czy dany test przechodzi. No i sobie właśnie Go magicznie robi na podstawie właśnie naszych założeń testy rozmyte. I tutaj w przykładzie na blogu jest podana właśnie ta funkcja odwracająca string, gdzie weryfikacją jest to, że na wyjściu musi, jeśli powtórzymy tą funkcję drugi raz, tak, no to powinniśmy dostać ten sam ciąg znaków i drugim ograniczeniem jest to, że powinien być to ciąg znaków UTF-8. I w ten sposób wielokrotnie jest wykonywana metoda testowa. W ten sposób możemy niektóre nasze testy po prostu pokryć dokładniej. Czy nadaje się to do testowania absolutnie wszystkiego? Absolutnie nie.
Mhm.
Ale jeśli mamy takie właśnie metody obliczeniowe jakieś, gdzieś, gdzie możemy wyobrazić sobie właśnie masę przypadków i
Nie wiem, czy na przykład string jest URL-em poprawnym. Na przykład, nie?
na przykład, no,
Bo na to też nie ma złotej reguły.
nie ma na to złotej reguły, dokładnie. Także to jest ciekawe. To jest takie też wymowne, że w jednej wersji w ogóle oznaczonej 1.18, nie tam na przykład 2, 3 i tak dalej.
Już mogliby 2.0. Właśnie, dlaczego nie dali 2.0? To jest ciekawe, nie?
Tak, mamy i generyki, które są jakby z jednej strony czymś, co wydaje mi się w języku powinno być już od dawien dawna, tak? I w tej samej wersji dostajemy testowanie rozmyte, co w ogóle jest absolutnym jakimś tam bajerem i czymś, bez czego można żyć.
Mhm.
No i dostajemy te dwie takie nowe funkcje w jednej wersji, więc ciekawe. No go.
No, ja tak mówię, ja wczoraj też widziałem tego newsika i tak się zastanawiałem, czemu nie dali tutaj. W ogóle wiesz, czemu nie dali wersji 2.0, nie? Skoro, bo jednak to jest duża zmiana, takie dodanie generyków.
Tak, to jest duża zmiana.
Tym bardziej, że oni się chyba czaili od 19 roku z tym, jeśli dobrze pamiętam. Dość długo nad tym pracowali w każdym razie, nie?
Nie wiem, jakie zasady stoją akurat za numeracją, za sposobem numeracji Go. Podejrzewam, że wygląda to w ten sposób, że nie łamiemy kompatybilności wstecznej, tak?
A, w tą stronę. No tak, bo teoretycznie dodając generyki nie musisz, wiesz, złamać.
W tę stronę, nie?
Dobra, to to jest jakiś fajny, sensowny argument.